Dzień dobry. Dzisiaj naszym gościem jest poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pan Zbigniew Babalski. Dzień dobry panu, serdecznie witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Kilka spraw dzisiaj mamy do omówienia. Dawno, dawno pana nie było u nas. Zaczniemy.
No tak się złożyło, cały tydzień byłem w Warszawie praktycznie rzecz biorąc.
No właśnie, zaczniemy od Warszawy, a później przejdziemy do spraw lokalnych. Warszawa, ubiegły tydzień, czyli przede wszystkim expose premiera, kolejne. No i głosowanie nad wotum zaufania.
Tak.
Expose podobało się?
A znaczy
Podobało się expose?
wzbraniają się politycy, że to nie expose, tylko po prostu wystąpienie po roku czasu drugiej kadencji sprawowania rządu przez Donalda Tuska i przez koalicję. Myślę, że tam trzeba by takie dwie płaszczyzny odróżnić. Pierwsza sprawa dotycząca postawienia przez premiera wniosku o wotum zaufania dla swojego rządu, do całej Rady Ministrów. No i druga sprawa to rzeczywiście te kolejne obietnice, które zostały złożone publicznie, co słyszeli nie tylko posłowie, ale rodacy, którzy mieli taką możliwość i na kanałach telewizyjnych mogli to oglądać. Więc tak, wydaje mi się, że co do pierwszej sprawy, jeśli chodzi o wotum zaufania, po głosowaniu, bodajże w czwartek, po głosowaniu, czwartek lub środę, już teraz nie pamiętam, w ubiegłym tygodniu nad tak zwaną ustawą, projektem ustawy antyaborcyjnej, wydaje mi się, że premier postanowił sprawdzić, jak to właściwie jest u niego w samym klubie, jeśli chodzi o konserwatystów. Po tym, jak się zachowali, przypomnę, 40 głosów było za projektem ustawy, która została skierowana przez Solidarną Polskę. To po pierwsze. Po drugie, chciał sprawdzić również zachowanie koalicjanta. Jak wszyscy ci, którzy trochę odrobinę śledzą wydarzenia polityczne w Polsce, widzieli, że wicepremier Pawlak robił wycieczki od jednego lidera do drugiego lidera opozycji i rozmawiał o gospodarce. Dobrze, według nas, nasz prezes Jarosław Kaczyński też się spotkał z wicepremierem Pawlakiem. Dobrze, że takie rozmowy idą, ale chcę przypomnieć, że no takim motorem, czy takim impulsem do tego, że w ogóle wszyscy zaczęli rozmawiać o gospodarce, to była debata, którą żeśmy jako Prawo i Sprawiedliwość pierwsi zainicjowali. Dobrze, że o tym rozmawiamy. No, sprawdził 233 głosy. Ja nie miałem co do tego wątpliwości, zresztą nikt z posłów nie miał wątpliwości, że kiedy strach zagląda w oczy, no to wtedy jest pełna mobilizacja i dyscyplina w głosowaniu była absolutna. No, były takie tam humorystyczne sprawy, że ze szpitali ludzi przywozili, żeby mieć.
Ale ja wczoraj słyszałem wypowiedź pana premiera Donalda Tuska, który powiedział, że to nie było, to wotum zaufania, to głosowanie nie było dla niego, tylko dla was informacja, że to on rządzi, że jest koalicja rządząca i niepotrzebny jest jakiś tam pozaparlamentarny rząd i pozaparlamentarny kandydat na premiera.
Ale my wiemy. No to po co to robi? Wie pan, ale to wszyscy w Polsce wiedzą, kto rządzi od 5 lat i nie trzeba tego pokazywać w Sejmie, bo to było wotum zaufania tak naprawdę dla rządu, a sondaże ostatnie. Ja się nimi nie nie zachwycam
No chyba raczej nie ma co, bo już różne były sondaże i różnie później różnie było.
w tym sensie, dokładnie, więc spokojnie do tego podchodzę, no ale przecież to się wszystko nałożyło, że premier po prostu, no cóż ma teraz powiedzieć, no po prostu sprawdził. Myślę, że po raz pierwszy od 5 lat, nie chcę być złośliwy, ale chyba po raz pierwszy od 5 lat przestraszył się trochę rodaków, Polaków. W związku z tym, proszę zauważyć, no od piątku jest bardzo, niezwykle bardzo aktywny. Zawsze sobota, niedziela i właściwie poniedziałek to przebywał w Sopocie, dopiero od wtorku zaczynał pracę. I w tej chwili jest bardzo aktywny i pewnie będzie w dalszym ciągu taki, żeby po prostu trochę te straty, które Platforma poniosła, odrobić. Teraz co do tych miliardów. No, panie redaktorze, pan to słyszał, ekonomiści to policzyli na około 800 miliardów. Te wszystkie obietnice i wydatki zostały złożone. To są kolejne obietnice. No oczywiście chciałbym, żeby duża część, bo wszystkie na pewno nie będą zrealizowane, chciałbym, żeby duża część została zrealizowana, bo to po prostu poprawi jakość życia w Polsce i przede wszystkim wpłynie też na gospodarkę, ale no mamy pewne doświadczenia po tych 5 latach, że z tymi obietnicami różnie wyszło. I jednym z efektów, które mogły dać dużo do myślenia i to mnie się też w jakiś sposób mocno wyryło w pamięci, to ewentualnie te urlopy rodzicielskie, które są dla młodych ludzi. No jestem dziadkiem i wiem, co to jest. No. Małe dziecko powinno być z matką. Poszedłbym dalej jeszcze do 3 lat, a później przedszkole, szkoła i tak to powinno być. No ale jest pół roku, ma być rok. Nie ma jeszcze tego odbicia w ustawie budżetowej. Czekamy na projekt. Ja mam założenia, mam wstępne wyliczenia, które zostały przedstawione. No nie ma tego w ustawie budżetowej na 2013 rok. Zapowiadana jest sytuacja, że to może wejdzie dopiero gdzieś w drugim półroczu 2013 roku, więc jest to w sferze, mamy zamiar, będziemy starali się, chcemy zmienić, no więc takie są zapowiedzi. Sceptycznie do tego podchodzę, nie tylko i wyłącznie jako człowiek z opozycji, ale no po prostu dlatego, że patrzę również na ten program gospodarczy, który premier przedstawił przez pryzmat naszego regionu. I mam do swojej dyspozycji, posiadam pismo, które minister transportu skierował do przewodniczącego Sejmiku Warmińsko-Mazurskiego. To pismo wczoraj wpłynęło, jeśli dobrze pamiętam. Mam je u siebie w swoim komputerze, który to minister odpowiada wręcz, że Sejmik wystąpił z zapytaniem, co dalej z drogą S7 i 16, ale przede wszystkim co dalej z drogą S7. Wiemy, że ten odcinek Pasłęk Miłomłyn, no ma trochę kłopotów, już druga poprawka, no ale jest.
Miłomłyn.
Następny odcinek, który jest kluczowy, miał być między Miłomłynem a Olsztynkiem. Olsztynek-Nidzica. Olsztynek-Nidzica jest poślizg w tej chwili około 7 miesięcy, na koniec listopada będzie oddany. Ale w tym piśmie, jeśli potrzeba, no to po prostu to udostępnię w gazetach, jest napisane bardzo wyraźnie. Droga S7 nie ma środków finansowych. I to, co jest w załączniku numer 1,
Ale minister Nowak powiedział, że w 2014 będzie uruchomiony. No ja tak zrozumiałem ministra Nowaka, który powiedział, że...
jeśli pan chce,
No właśnie zainteresowało mnie właśnie fragment wypowiedzi pana ministra Nowaka, który powiedział na temat drogi S7, że będzie zrobiona.
no nie będzie, panie redaktorze, no to ja nie wiem, no prawdopodobnie trzeba jednak bardziej wiarygodne brać słowa premiera i ministra niż powiedzmy urzędników, którzy wysyłają pismo, przecież nie byle komu, przewodniczącemu sejmiku, panu Osieckiemu, Sejmiku Warmińsko-Mazurskiego, w którym jest napisane, inwestycje, które nie są w załączniku numer 1, to taki słynny załącznik jest, nie będą wchodzić do realizacji w najbliższym czasie, ponieważ nie ma środków.
Cała. Ja rozumiem, oczywiście, że tak.
W tym jest napisane również droga S7. Wszystkie pieniądze mają pójść na obwodnice i autostrady, które są w załączniku numer 1. Niestety tych odcinków S7 nie ma w załączniku numer 1.
Czyli będziemy musieli poczekać do 2015 roku.
Musimy poczekać. Tak jest, jak wejdzie nowa perspektywa finansowa, więc ja jestem w stanie to pismo udostępnić, bo to przecież żadna tajemnica jest. I to jest właśnie takie spojrzenie przez pryzmat naszego regionu i jak te inwestycje będą realizowane. Poczekamy, zobaczymy. Wydaje mi się, że tak, bo zapowiedzi naprawdę były, że tak powiem, dające po raz kolejny bardzo duże nadzieje. Myślę, że w ciągu roku czasu będziemy mogli już zweryfikować, jak faktycznie ta sytuacja będzie wyglądała. Myślę, że samorządy też w jakiś sposób już odpowiedziały, że te liczenie inwestycji wszystkich razem, a więc podmiot rządowa, unijne pieniądze, samorządów, prywatne inwestycje, no nie do końca się przekładają. Samorządy mówią, owszem, tak, żłobki, tylko budować możemy. No jest zapowiedź 80 na 20%. To też musi być odbicie w budżecie państwa, tego na razie nie ma. Przyklasnę i będę naprawdę szczęśliwy, jeżeli te zapowiedzi będą zrealizowane. Myślę, że rok czasu wystarczy na to, żeby pomalutku zobaczyć, jak zapowiedzi złożone 12 października będą się miały 12 października 2013 roku.
Jedna informacja mnie wczoraj zaciekawiła i powiem szczerze, że trochę ucieszyła. Jeden z ministrów powiedział, że bardzo szczegółowo teraz będą przyglądać się urzędom pracy, które w jaki sposób wydają pieniądze na walkę z bezrobociem. Bo mnie bardzo interesuje to <laughs> właśnie.
No 5 lat to przeglądają.
Dostają...
No.
No, przeglądają.
Nie chcę krytykować, bo ci ludzie To nie jest zbyt wdzięczna praca, ponieważ no, będąc tam urzędnikiem przyjmują ludzi, którzy szukają miesiącami, czasami latami po prostu dla siebie jakiegoś zajęcia, są aktywni i no, w takich szczególnie powiedzmy regionach jak Warmia i Mazury, gdzie mamy największe bezrobocie, jest o tą pracę niezwykle trudno. Ja myślę, że potrzebna jest pewna weryfikacja, trochę urealnienie tego rynku pracy, przeanalizowanie, czy te masowe szkolenia, które są, czy te wydatkowanie tych pieniędzy na te szkolenia, czy one przynoszą efekty. Jeśli tak, to trzeba po prostu publicznie powiedzieć. No, przeszkolono 1000 osób, z 1000 osób zatrudnienie znalazło 60 czy 50, a może 260. No więc to trzeba po prostu położyć. Jakoś tak tej efektywności tych szkoleń nikt specjalnie nie pokazuje. I co do tego ja się...
A to by była bardzo ciekawa lektura.
Dokładnie tak. Ja co do tego jestem ciekawy rzeczywiście, czy tutaj pewne zmiany nastąpią. Kto wie, wie pan, może by trzeba było również akurat w tej dziedzinie, ja jestem dość ostrożny, ale w tej dziedzinie akurat pozwolić bardziej na wolny rynek, jeśli chodzi o poszukiwanie pracy. Jeśli pan by takie własne biuro otworzył, oczywiście musi pan mieć wspomaganie z budżetu państwa. Ja sobie tego inaczej nie wyobrażam. Ale robi pan konkurencję dla instytucji pod tytułem Powiatowy Urząd Pracy. Bardziej agresywnie pan szuka tych miejsc pracy dla ludzi poszukujących i z tego tytułu czerpie pan na przykład jakieś prowizje, jakieś korzyści. Za każdego zatrudnionego człowieka, ale nie fikcyjnie, tylko faktycznie, pan zarabia i wtedy jest pan niezwykle aktywny. No, urzędnik ma stałą pensję. Ja nie twierdzę, że oni po prostu tego nie robią. Robią, bo starają się, bo przecież sam mam z nimi kontakt, piszę tam. Tylko na takim trudnym rynku, jak my mamy, no rzeczywiście może trochę konkurencji więcej potrzeba. A co do szkoleń, no trzeba przemyśleć, czy wszystkie dają jakiś pozytywny efekt. Czas pokaże.
Niedziela, 14.
No.
Ostróda, przedterminowe wybory na burmistrza miasta Ostródy.
Jesteśmy po pierwszej turze. Mhm.
Wyniki znamy już wszyscy. Zaskoczony pan jest wynikami?
Nie. Spodziewałem się takiego.
A ja byłem zaskoczony.
Ja się spodziewałem takiego wyniku. Zaskoczył mnie bardzo dobry wynik jednego z kandydatów, który był inicjatorem referendum. Spodziewałem się, że zbierze sporą ilość głosów, ale trochę byłem zaskoczony aż taką dużą ilością głosów, ponieważ to jest człowiek, który nie był znany w Ostródzie do tej pory. Zaistniał przy pomocy referendum, no i oczywiście obronie szkoły, ale to daje dowód też na to, pan te wyniki, patrząc na wyniki, daje dowód na to, jak mieszkańcy Ostródy są podzieleni. Bo są podzieleni. No w końcu 6 kandydatów było. No te dwa ostatnie to już nie będę komentował, szczególnie ten przedostatni wynik, gdzie partia rządząca w Polsce no, dostaje na poziomie 5%, to muszą chyba trochę też, ale to już jest ich problem. Nie będę tego <laughs> komentował.
Może to zaszkodziło, że się
Dla mnie było interesujące to, jak pan wie i państwo radiosłuchacze wiedzą, ja wspierałem pana Najmowicza. Dla mnie było interesujące, czy utrzyma swój status dotyczący ilości głosów. Około 2000, ponad 2000 w pierwszej turze. I to jest dobry wynik. No oczywiście teraz druga tura za 2 tygodnie. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja, jak się to rozwinie. Ja jestem dobrej myśli co do mojego kandydata, natomiast no, mieszkańcy Ostródy zdecydują, no, czy będzie kontynuacja, czy będzie zmiana. Kontynuacja pod każdym, myślę, na każdej płaszczyźnie. I ktokolwiek by nie wygrał, trzeba pamiętać, że z tyłu głowy trzeba mieć, że trochę trzeba mieć bardziej uszy otwarte na to, co wokół ludzie mówią i słuchać i rozmawiać częściej z ludźmi, nie tylko podczas kampanii wyborczej. Mówię to też do siebie, aczkolwiek jeżdżę na spotkania i staram się bardziej słuchać niż mówić. Więc to będzie pewne wyzwanie dla człowieka, który wygra wybory. 2 lata dość ciężkiej pracy, budżet niełatwy, trochę tych pieniędzy zostało wydanych, potrzebnie czy niepotrzebnie, to już tam mieszkańcy oceniają. W każdym bądź razie ponad 8 tysięcy ludzi było na referendum i ponad 8 tysięcy ludzi było w pierwszej turze. Trochę mało. Chciałbym, żeby więcej ludzi było jednak, szczególnie teraz przy wyborach, bo to jest dość istotne. Decydujemy, kto przez 2 lata przejmie stery w Ostródzie i w jaki sposób Ostródę dalej poprowadzi. No 1,5 tygodnia, panie redaktorze.
zostało, dokładnie.
Spokojnie, spokojnie poczekajmy. Są dwie osoby o zupełnie innych, poznam jedną jak i drugą, o zupełnie innych charakterach. Ja powtarzam, moim kandydatem jest pan Najmowicz. Uważam, że spokojnie, z jego doświadczeniem, spokojnie przez te 2 lata Ostródę przeprowadzi, a nowe rozdanie za 2 lata pewnie będzie znowu walka. Oby nie była taka brutalna jak w tej kampanii, aczkolwiek ostatni tydzień byłem w Warszawie, to miałem trochę mniej możliwości śledzić bezpośrednio, jak to było, ale to już jest wpisane, ja już patrzę na swoją przeszłość, to jest wpisane w Ostródę.
Właśnie ja mam pytanie, ja mam do pana pytanie, bo pan ma niemałe doświadczenie, jeżeli chodzi o wybory, nawet tutaj lokalne. Jak to będzie z głosami, które zostały oddane na pozostałych czterech kandydatów? Czy jest możliwość, że, no, nie wiem, opowiedzą się po której stronie, czy po prostu sobie powiedzą, a mój się nie dostał, nie pójdę?
Wie pan, myślę, że duża część, pewnie wszyscy nie pójdą. To już będzie chyba mniejsza frekwencja niż była w pierwszej turze, ale wydaje mi się, że duża część jednak pójdzie, bo jeżeli, powtarzam, no 30% było na referendum i ponad 5 tysięcy głosów było za odwołaniem poprzedniego burmistrza, to wydaje mi się, że część z tych ludzi, powtarzam, pewnie nie wszyscy, ale część z tych ludzi pojawi się w drugiej turze. A nie chcę wyrokować, jak będą głosować, bo to przecież jest tajne i sami będą podejmować w tej sprawie decyzję. Na pewno się to nie przełoży tak, że jak niektórzy mówią, że automatycznie ci, co są przeciw na przykład byłemu burmistrzowi, to teraz będą w pierwszej turze, to teraz wszyscy będą za panem Najmowiczem. Pewnie się to tak nie przekłada, bo to się tak nie przekłada. Ale po części prawdopodobnie tak, bo no powtarzam, szkoda, że aż tak mocno jesteśmy podzieleni, bo na 6 głosów 8 tysięcy, na 6 osób 8 tysięcy głosów zostało podzielonych. Były burmistrz właściwie zachował swój status quo, troszeczkę dostał mniej niż miał obrońców w referendum. No to też powinno dać trochę do myślenia.
No zobaczymy, jak to będzie.
No zobaczymy.
Będziemy mądrzejsi po 28 października. No tak szybciutko jeszcze, jak zwykle musimy trochę o sporcie porozmawiać. Na pewno pan był w sobotę na meczu, bo widziałem, chyba pan wracał z meczu.
Tak, wróciłem z Warszawy i poszedłem na mecz.
Dobry mecz podobno, dobry mecz.
Dobry mecz. No przepiękna bramka Szostka też, bo to jest...
No właśnie, jak to było z tą ręką? No bo podobno próbował 4 czy tam 5 razy i za którymś tam w 78 minucie mu się udało.
Tak jest. Kilka razy próbował, przestrzelał to dość poważnie, a ta piłka mu tak weszła, tak ułożona była, że <laughs> bramkarz nawet nie zdążył wzrokiem odprowadzić, więc no cudowna bramka, należy się z tego cieszyć i w końcu no to był wicelider. No to już jest półka dość wysoka.
No właśnie.
Ja mam nadzieję, że ta zadyszka, która... Ja rozmawiałem z kilkoma zawodnikami, bo niektórych znam tam. To mówią, że mieli trochę zadyszkę, jakby czuli, że brak im po prostu powietrza jest i w pewnym momencie no trochę, zresztą to było widać na boisku.
Nie no, czy tak, byłem na kilku pierwszych i jakby w miejscu stali.
U niektórych zawodników, którzy po prostu brylowali wiosną, no to tutaj jakby rzeczywiście mieli ołów w nogach, ale mówią, że to chyba przejdzie. Kilka kolejek zostało, żeby spokojnie jesień przetrwali, zimę popracują i wiosna będzie prawdopodobnie dobra.
A wiosna będzie nasza.
Ale dzisiaj jest wtorek, a wiosna będzie nasza.
A dzisiaj wtorek jest. No, wieczorem gramy.
Po rozmowie z panem Wsiadam w samochód, mam spotkanie z Warmińsko-Mazurską Izbą Rolników w Olsztynie i jadę na Narodowy.
A później do Warszawy na Narodowy? O re.
Mam bilet, zapłaciłem 150 zł. Mówię to celowo, ponieważ niektórzy mówią, że poseł to na pewno ma za darmo. Kupiłem, proszę Państwa, 150 zł ten bilet kosztował. Będę na stadionie kibicował naszym.
Moi przyjaciele też jadą i poprosiłem, żeby porobili mi zdjęcia wszystkich pustych miejsc, jakie były, czyli tej puli, którą 20 tysięcy PZPN-u, które rozdało bilet.
No tak, to jest granda i to jest skandal. Ja się po prostu z tym też tam nie za bardzo godzę, bo jeśli się takie bilety rozdaje, to...
To tak zwane bilety korporacyjne i dla zasłużonych, no, którzy... No byłem na Mistrzostwach Europy na jednym z meczów i powiem szczerze, no, tyle pustych miejsc to ja dawno nie widziałem.
Zobaczymy. Może to będzie ostatnia taka pula.
26 mamy kolejne rozdanie PZPN.
Dokładnie. Może to będzie ostatnia taka pula, która zostanie po prostu rozdane bilety i niewykorzystane miejsca, bo ktoś dostał, a mimo wszystko siedzi w domu i przed telewizorem. No oczywiście nie każdy się tam może dostać, bo nawet jakby wszyscy chcieli, to stadion mamy za mały. Ale no zobaczymy.
Kosecki czy Boniek? No chyba, no, nie oszukujmy się, ale tych dwóch kandydatów do fotela prezesa PZPN jest najbliżej.
Bliżej, to znaczy wie pan, trudno mi oceniać. Bliżej znam Romka Koseckiego. Jesteśmy w Komisji Sportu razem. No i przez to mam jakąś taką większą sympatię do niego.
No i syn teraz na fali jest.
No. Syn jest na fali, szkoda, że złapał tą kontuzję, miałby debiut, nawet jakby zagrał kilka czy kilkanaście minut, no to w takim meczu to się pamięta na lata, chyba do końca życia.
Mhm.
No ja będę trzymał kciuki raczej za jednak chyba Koseckim, bo nie musi, ale mówił, że prawdopodobnie jeśli zostanie wybrany, to, ale nie powiedział na 100%, że prawdopodobnie chyba będzie jednak musiał się zrzec.
Ale będzie musiał się zrzec immunitetu wtedy? Nie musi, tak? Ale powinien chyba. W PZPN będzie więcej zarabiał.
<laughs>
No będzie!
No tak, tylko że tam wydaje mi się, że z tego, co on mówi, to on tam nie idzie na zarobek, tylko porządkować.
No dieta poselska, no
Wie pan, w oświadczeniach to poselskich jest. Roman Kosecki nie jest posłem z puli tych, który może narzekać na powiedzmy brak środków. Trochę popracował, pograł, mądrze ten kapitał prawdopodobnie powiększył.
to rzadkość, jeśli chodzi o starych piłkarzy.
Tak, jest to człowiek, który nie narzeka na powiedzmy no, małą ilość środków finansowych, co widać w oświadczeniach poselskich. A niezwykle to jest sympatyczny człowiek, trzeba przyznać.
Ja bardzo, bardzo bym chciał, żeby otworzył okno i drzwi, trochę jakiś mały, mały przeciąg zrobił może w strukturach PZPN-u.
Myślę, że zrobi, stać go na to jest. On działa w Mazowieckim Związku, prowadzi własny biznes w postaci szkółki dla młodych adeptów piłki nożnej. Więc cały czas z tym jest. No. Boniek jest idealny, wydaje mi się, jako człowiek, jako ambasador. No. Takiego człowieka też trzeba by było mieć.
Powinien pomóc, po przegranych ewentualnie powinien pomóc Koseckiemu być.
Jak oni by zrobili tandem, to by było prawdopodobnie chyba, no, można by było liczyć na dobre, pozytywne zmiany. Panie redaktorze, spotkamy się może za tydzień przed wjazdem do Sejmu, to poplotkujemy jeszcze.
Dogadaliby się ze wszystkim przede wszystkim.
Będziemy już po wyborach, będziemy po meczu i po wyborach w PZPN.
Będziemy. Dziękuję pięknie za wizytę. Moim Państwa gościem był pan Zbigniew Babalski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję pięknie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.